Cześć, witajcie. Tak jak mówiłem w drugiej części tego, powiedzmy, vloga z odbioru, z wywozu obornika z kurników. Tak jak już mówiłem, obornik kupuję, obornik indyczy. Co do ceny, bo tam już widziałem po pierwszej części, że no różne były komentarze, tak, że drogo, że czy to się warto, czy opłaca. Mówię wprost, płacę 40 zł za tonę obornika. To jest cena z załadunkiem. No i transport wiadomo po mojej stronie. Wożę, jak widać, New Hollandem, jak już pokazywałem, z pronarką i kolega mi pomagał wczoraj i przedwczoraj John Deere'em 6 180M i dwiema dużymi przyczepami, no dość dużymi, bo brandysami. Nie wiem, jeszcze się z kolegą nie rozliczyłem, więc na ten moment ciężko mi powiedzieć, jaki koszt wyjdzie łącznie, tak, z transportem. No ale gdzieś tam na pewno podrzucę taką informację. Co do obornika, czy warto? Powiem tak. Zamierzam go zastosować pod kukurydzę. Na działkach, które wziąłem w zeszłym roku w dzierżawę. Łącznie to jest około 20 hektarów, więc jest trochę tego areału. No i wiadomo, swojego obornika od bydła będę miał za mało. Zresztą no, należy pamiętać, że taki obornik od indyków w swoim składzie zawiera ponad 1% zawartości, to jest czysty azot. Wiadomo, że część tego azotu ulegnie stratom, tak? Bo wiadomo, że no miesiąc teraz będzie składowany na polu, w pryzmie ten obornik. Nie będzie od razu rozrzucony, no bo wiadomo, przepisy, tak, nie da się i przemieszany z glebą. Ale na pewno sporo wnosimy. Ponad 1%, 1,3 bodajże to jest potas, 0,6 fosfor, 0,25% to jest magnez i 0,2 siarka. Zobaczcie, jadę takim wąwozem, teraz się wspinam pod górę, wszystko mi tu skacze, ale myślę, że podejdzie. Nie będę musiał redukować, na napędzie jadę, także jakoś pójdzie. No ale takie są drogi. Na pewno fotel piszczy, za co przepraszam, no ale w tym ciągniku to co się go przesmaruje, to na następny dzień jest to samo, więc ojej. No i tak to wygląda. Zaraz się tu, że tak powiem, bo się wspinam teraz na górkę, zaraz wyjadę, będzie łatwiej, może powiem coś więcej. Wiozę ostatni transport, dzisiaj mamy piątek, 30 stycznia, wczoraj się nie wyrobiliśmy z tym drugim kurnikiem, dlatego no końcówka została na dzisiaj. Muszę podliczyć wszystko, ile było łącznie transportów z tych dwóch kurników, ile ton przywiozłem, ale to na spokojnie w domu. Co do stosowania, to tak jak mówiłem, no skład jest dość fajny. Należy też pamiętać, że obornik od drobiu no działa nam tak, rośliny czerpią z niego w ciągu 2 lat. No i można przyjąć, że to jest 50 na 50, czyli połowa tego, co zastosujemy, będzie do wykorzystania w tym roku, połowa w przyszłym. Ktoś powie, dlaczego taka mała dawka, bo zamierzam maksymalnie 20 ton, nawet gdzieś tam po rozmowie z chłopakami z fermy sobie myślę, że może gdzieś nawet 15, no 15, między 15 a 20 ton by chciałbym zastosować. Dlatego taka mała dawka, że po pierwsze i tak wprowadzimy sporo Czystego składnika, a po drugie zapowiada się nam bardzo suchy rok, czego w tym momencie nie widać, bo są kałuże, bo wczoraj padał śnieg, ale jest mega deficyt u nas wody i wiadomo, że obornik będzie w cudzysłowie palił, tak, jeśli będzie sucho, więc no łatwo można przedobrzyć w tym układzie, tak, i nie chciałbym przedobrzyć, więc wolę dać ciut mniejszą dawkę, ale na pewno i tak rośliny z tego skorzystają. Znaczy na pewno, ja tak myślę, a co z tego będzie, jakie będą efekty? Znaczy założyłem sobie, będę miał ciekawe porównanie, jak tak sobie myślę, bo będę miał jedną działkę, no ona jest tam daleko oddalona, 2,5 hektara kukurydzy. Ogólnie wszystkie działki, o których teraz mówię, to będzie kukurydza ziarnowa. Wszystkie będą obsiane nasionami Pionera. No tam będą 3 albo 4 odmiany. I dla porównania będzie działka, na której w ogóle nie zastosujemy obornika, ale będzie pełne nawożenie NPK. Będzie działka, na której było jesienią zastosowane 40 ton obornika bydlęcego i będzie działka, na której będzie zastosowane między 15 a 20 ton tego obornika indyczego. Wiadomo, że tutaj, gdzie jest obornik stosowany, no a głównie ten fermowy indyczy, będę zmniejszał dawki nawozów sztucznych. Co i jak, ja sobie to wszystko rozpiszę, także nagram na spokojnie też takiego vloga porównawczego, tak? Ile mnie kosztował ten obornik z transportem, no i będzie kosztowało rozrzucenie i ile dzięki temu zaoszczędzę, bądź nie zaoszczędzę, bo jeszcze nie wiem, na nawozach sztucznych, ile po prostu planuję wysiać mniej i jak to się będzie miało do ekonomii, tak? I do rentowności całej uprawy. Za chwilę wyjdę, to już się wspiąłem, jak widzicie, zaraz niedługo wyjadę na asfalt, ale zaraz się zatrzymam, wyjdę, wam pokażę. Dzisiaj mam mniej, jest taki troszkę suchszy obornik, więc jest tam bez mała 7 ton w tym momencie mam na przyczepie. Pokażę wam, ile to jest. I tak obornik jest dość fajny, moim zdaniem dużo, dużo lepszy, no lepszy, mokrzejszy. Więcej tego właściwego obornika niż w odchodach od broilera. Już wychodzę. Tylko kieruneczek puszczę, wam pokażę, jak to wygląda. Moment. No zobaczcie, przyczepka jest ułożona. No tak jak mówię, układają ładowarką, więc to idzie ładnie, sprawnie. Fajnie tak jest oklepana, że nic nie gubię praktycznie po drodze. No wiadomo, że jakbym jeździł gdzieś przez miasto, musiałbym przykrywać, ale tutaj polnymi drogami, także jakoś sobie radzimy. No wiadomo, to przykrywanie za każdym razem i odkrywanie to też jest, nawet tu nie brałem plandeki, bo no upierdliwe można powiedzieć, tak? No i co jeszcze? Taka można powiedzieć obszerniejsza relacja z tego całej akcji będzie na kanale. Może kojarzycie, pewnie tak. U Mikiego to jest Miki 1998575 bodajże.
No to Dominik podrzucił mi kamerkę GoPro i nagrałem, też jakby żeby się trochę oswoić z tą kamerką, zobaczyć, jak to jest. Myślę, że on złoży z tego jakiegoś fajnego dosyć vloga z całej tej akcji. Także mogę zaprosić również do niego, jeżeli chcecie zobaczyć coś więcej. A ja jadę to kipować i oczywiście myć przyczepę, bo no wiadomo, w oborniku przyczepa trochę dostała, nie ma się co oszukiwać, trzeba ją porządnie wymyć i schować pod dach. No i to chyba tyle, no co tu mogę pokazać więcej? Myślę, że temat wstępnie został wyczerpany. No jeżeli byłyby jakieś pytania, to piszcie. Nie, teraz mi nic nie przychodzi, co mógłbym jeszcze powiedzieć do głowy. Piszcie w komentarzach, ja postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Co do cen, tutaj nie ma żadnych tajemnic, tak jak mówię ile to kosztuje. Z ciekawostek jeszcze, bo tej ziemi jest tam sporo i jest gdzie wozić ten obornik. Następny kurnik, tylko teraz będzie taki duży kurnik, tam ma być około 400 ton obornika, będzie 2-3 marca i też mam go, no rozmawiałem z właścicielem, że też wezmę ten obornik, także znów będziemy wozić pewnie. No i tyle, trzymajcie się, na dzisiaj to wszystko, na razie i cześć.